Zmiłuj się nade mną, Boże w swojej łaskawości w ogromie swego miłosierdzia wymasz moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grze. Moją nieprawość, a grzech mój jest zawsze przede mną, Tylko przeciw Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem co złe jest przed tobą. Także się okazujesz sprawiedliwym w swym wyroku. Prawym w swoim osądzie. Oto zrodzony jestem w przewinieniu, i w grzechu poczęła mnie matka. Oto ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajników mądrości. Pokropnie Izopę A stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Sprawbym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, któreś skruszy. Odwróć oblicze swe od moich grzech. Wszystkie moje przewinie. radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Chcę nieprawych nauczyć dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. Od krwi uwolnij mnie, Boże mój Zbawca. Niech mu język sławi Twoją sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoje Ofiarą i nie chcesz cało paleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz Boże sercem pokornym i skruszonym. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twojej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy będą Ci się podobać prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu.